Witam wszystkich tych, którzy chcieliby założyć blow-offa do diesla. Najpierw Wam odpalę, potem dodam kilka słów od siebie. Także na wstępie chciałbym kilka słów powiedzieć co do instalowania blow-offa do diesla. Przepraszam z góry za moją dykcję, ale przeszukałem już tyle forum w internecie, nie znalazłem żadnej konkretnej odpowiedzi. Chodzi mi o ten zestaw Dump Valve, to jest zestaw Epmana, gdzie znajduje się blow-off. Proszę nie patrzeć na te kolanko, idzie nowe. Blow-off <coughs> jest podłączony do podciśnienia powietrza idącego prosto z turbiny do silnika. Przewód podciśnienia podłączamy pod pompę wakuum, gdzie został założony trójnik. Nie będę mówił, jakiego przekroju jest ten trójnik, ponieważ każdy samochód ma troszkę inny przekrój. Także to jest kwestia dopasowania. Sam elektrozawór podpięty jest w ten sposób, że górną część podpinamy do pompy wakuum, boczne wyjście podpinamy pod blow-offa, bezpośrednio pod blow-offa. Ten metalowy króciec zostaje odłączony. On po prostu to jest elektrozawór, który ma zastosowanie powiedzmy na przykład w samochodzie Audi, gdzie odpowiada za jakąś recyrkulację spalin. Kostkę podpinamy tak, a nie inaczej, nie da się jej podpiąć na odwrót, choć kable nie mają tutaj znaczenia, można je zamienić miejscami. Co do zestawu modułu. Moduł podłączony w ten sposób. W środku znajduje się potencjometr oraz dioda. Potencjometr służy do regulowania czasu otwarcia, czyli możemy go skrócić bądź też wydłużyć. Ja mam akurat jeszcze dodany kondensator, który dodatkowo jeszcze tam o kilka milisekund wydłuża czas otwarcia blow-offa. Najważniejszy żółty przewód, który chyba najbardziej dużo problemów stwarza wszystkim, którzy chcieliby podłączyć blow-offa. Żółty przewód jest to przewód sygnałowy, który ma iść z pedału gazu, najlepiej bezpośrednio. Ja w moim przypadku miałem kilka problemów, mianowicie mój pedał wytwarza 4 napięcia, gdzie najważniejszym napięciem jest wyjście analogowe, czyli wahające się powiedzmy od 0,5 V do 5 V. Przewód był podpięty pod inne wejście, gdzie napięcie było takie samo, ale wytwarzało herce, czyli w moim pedale gazu znajdował się komputer, który automatycznie robił mu impulsowe dawkowanie.
Wprost do komputera, to myliło właśnie blow-offa, został wtedy jest cały czas otwarty, dioda się świeci non-topper, elektrozawór jest wtedy otwarty, także trzeba szukać innego źródła podpięcia. Co do zasilania, plus, minus podciągnięty prosto z akumulatora. Dla tych, którzy chcieliby wiedzieć, jaki pobór prądu pobiera moduł, jest to bardzo znikome napięcie po wyłączeniu samochodu. Jest to 0,02 V, więc to jest bardzo znikome napięcie. Nie rozładuje akumulatora. Natomiast po 2 minutach bezczynności, czyli po wyłączeniu samochodu, moduł automatycznie wyłącza się elektrozawór. Co do jeszcze żółtego przewodu, dowiedziałem się po strasznych, strasznych wędrówkach po internecie, że można żółty przewód podłączyć pod któryś pin idący z komputera samochodu. Mój komputer znajduje się tu, więc problem byłby samego demontażu komputera, a nie mówiąc już o szukaniu. Można podpiąć również pod przepustnicę, gdzie moja przepustnica posiada tylko dwa przewody. Przepustnica, która posiada trzy przewody, znajduje się w tym miejscu potencjometr, który daje sygnał na komputer. Z tego miejsca też wiem, że można wziąć napięcie pod żółty przewód. Co do tego zestawu Epmana, nie polecałbym robienia takiej sztuki jak ja, ponieważ jest tu tak dosyć duże ciśnienie, gdzie w środku i tak zainstalowałem uszczelki, ale niestety ten zaworek i tak po prostu przepuszcza tutaj ciśnienie pomiędzy złączami, także radzę od razu zainwestować w jakieś kolanko, które ja już też zamówiłem i do mnie idzie. W środku blow-offa znajduje się sprężyna. Po podłączeniu blow-offa on też może nie działać, po prostu tak w moim przypadku ze zbyt niskiego ciśnienia idącego z turbiny. Odkręcamy ten grzybek. W środku znajduje się sprężyna, którą ja musiałem skrócić prawie o centymetr. Radziłbym odkręcić na maksa, dosłownie stopniowo ucinać tą sprężynę i dokręcać ją na chwilkę, zobaczyć, czy ten blow-off puszcza. Jak puszcza, dokręcić go na sam koniec. Powinno być ok. W zestawie w razie czego są podkładki znikome, lecz troszkę umożliwiają skorygowanie naszego błędu skracaniowego. Zmontuję jeszcze kilka ujęć z jazdy. Jest tu tak zrobione, że po prostu on puszcza ciśnienie dopiero przy wyższych partiach obrotu. Także miłego oglądania i dziękuję, w razie czego pod filmikiem zostawcie jakieś komentarze, gdybyście mieli problem z podłączeniem tak jak ja. Myślę, że uda mi się jakoś pomóc. Także do zobaczenia.